Panie burmistrzu, uzyskanie wotum zaufania i absolutorium to wyraźny sygnał, że Rada Miasta pozytywnie ocenia Pana działania. Które z osiągnięć minionego roku uważa Pan za najważniejsze z punktu widzenia mieszkańców i rozwoju Kostrzyna?
Znaczy, jeśli pan pozwoli, to przy tej odpowiedzi nawiążę do wczorajszego dnia i do sprawozdania z wykonania budżetu i danych z tegoż budżetu i z rok 2024, bo cyfry, myślę, bronią się same. Także w kontekście ewentualnego sukcesu, o którym pan mówi. Więc był to budżet, w którym przekroczyliśmy dochody ponad 200 milionów złotych, z tego blisko 1/4 to były inwestycje. Budżet, który zakończył się nadwyżką budżetową w wysokości 35 milionów złotych. Budżet, w którym różnica między bieżącymi dochodami a wydatkami sięgała ponad 7,5%, co jest bardzo dobrym wskaźnikiem, bo to jest nadwyżka operacyjna i służy inwestycjom dalszym. A te wszystkie dane kończą się taką cyferką w pozycji zadłużenia, a ta cyferka to 0. Więc wykonujemy inwestycje w wielkości już mierzonych w setkach milionów złotych przy zerowym zadłużeniu. I myślę, że ten sukces polega z jednej strony na takim właśnie wykonaniu budżetu, jak był za rok 2024, a z drugiej strony ten sukces sprzyja temu, aby śmiało myśleć o kolejnych wyzwaniach, o dalszym rozwoju miasta, zwłaszcza w kontekście perspektywy pozyskiwania kolejnych dużych pieniędzy unijnych. Taki budżet i taka sytuacja finansowa gminy pozwala nam śmiało patrzeć w przyszłość, także pod kątem możliwości wykorzystania dofinansowania zewnętrznego Unii Europejskiej.
A gdyby miał Pan wskazać obszar, w którym miasto napotkało największe wyzwania w 2024 roku, co by to było? Jakie wnioski z tego wypływają na przyszłość?
Myślę, że brak koordynacji pewnych działań, na których nie do końca mieliśmy wpływ. Ja myślę, że mieszkańcom najbardziej doskwierały te utrudnienia, jeśli chodzi o komunikację w mieście. To jest ogromne utrapienie, ale ja cały czas podkreślam to, że te utrudnienia są związane z inwestycjami, a nie z brakiem inwestycji, bo gdyby było z brakiem, to one byłyby niekończące się. Natomiast jeżeli one są związane z inwestycjami, to jest tylko kwestia pewnej cierpliwości, tolerancji, bo wiemy, że te inwestycje się zakończą i wtedy będzie lepiej. Nie udało nam się pozyskać środków na ratowanie kostrzyńskich zabytków. Ministerstwo Kultury nie zechciało nam przeznaczyć środków wystarczających do dalszych działań rewitalizacyjnych na elementach twierdzy kostrzyńskiej.
Zmieniło się w Ministerstwie Sportu to, że już nie ma programu budowy stadionów, tak jak było wcześniej, i nasz stadion będziemy musieli budować w pewnych etapach, nie jakby jednoczasowo. To chyba w tej chwili największe nasze problemy, ale te problemy to dla nas istotne, o czym mieszkańcy oczywiście nie muszą aż tak bardzo wiedzieć, ale pewnie niektórzy chcą wiedzieć, bo to są te, które towarzyszą naszej pracy na co dzień. Te inwestycje, które wykonujemy, czy duże, czy małe, one w dzisiejszych realiach, zwłaszcza takich niestabilności prawnej, niestabilności prognoz finansowych, zwłaszcza te inwestycje wieloletnie są bardzo trudne do realizowania i myślę, że to jest nic nowego, o tym na to wszyscy zwracają uwagę.